Cześć! Witam Was serdecznie na swoim kanale. Lato. Widać zresztą, nie? Rozchłestana koszulinka, kolorowy makijaż, fryzura rodem z anime. Po prostu kocham lato. Więc, skoro się już zaczęło, postanowiłam sobie przygotować swój TBR na lato. W te letnie wakacje mam zamiar trochę odpuścić recenzowanie takie stricte związane ze współpracą ze stowarzyszeniem. Oczywiście pojawią się jakieś książki w związku ze współpracami, ale chcę troszeczkę stonować to i zająć się czytaniem tego, na co mam ochotę, bo mój stos hańby, może zrobię oddzielny film o nim, jest już naprawdę imponujących rozmiarów. Więc jeśli jesteście ciekawi, jakie książki zaplanowałam do czytania na lato, to zapraszam do oglądania dalej. Pierwszą książkę już zaczęłam czytać i jest to Nasz Patronat, Patronat Polacy nie gęsi. I bardzo się cieszę, że mogę znowu wrócić do tego postapokaliptycznego świata. Mam na myśli Komornika Michała Gołkowskiego, to jest tom drugi Areny Dłużników. Zaczęłam to już czytać dzisiaj i jak zawsze jestem po prostu powalona humorem Michała Gołkowskiego. To jest to, co ja u niego lubię, plus to, że gościu ma świetny gawędziarski styl i to się po prostu dobrze czyta i jego się dobrze słucha. I dobrze się słucha jego książek, które czyta Grzegorz Pawlak. Mistrzostwo świata. Kolejną książką, którą będę czytać latem, a właściwie już po skończeniu Komornika, będzie Dłoń Króla Słońca. To jest tom pierwszy Kronik Olchy, J.T. Greathouse, też z Fabryki Słów. Zobaczcie, jak to jest przepięknie wydane. Sama okładka, te brzegi i w środku są również ilustracje. Przepiękne. Nie wiem nawet dokładnie, o czym to jest. Tutaj jest coś widzę o cesarzu, czyli wiadomo, piękna, piękna fantastyka. Cieszę się, że będę mogła to też przeczytać, bo bardzo długo na to czekałam, bo tutaj było zapowiadane to już chyba w okolicach stycznia, lutego i też na to czekałam. Także po Komorniku zaraz wjeżdża Dłoń Króla Słońca. Następnie w moim wakacyjnym TBR będą dwie książki Lucy Maud Montgomery, które są ze sobą chyba niezwiązane, właściwie to nawet nie wiem. Ale są to jej książki, których nie czytałam, bo całą serię o Ani z Zielonego Wzgórza dawno, dawno temu czytałam, a tych dwóch książek nie czytałam. I dostałam je od wydawnictwa Świat Książki. I jest to Emilka ze Srebrnego Nowiu i jest to Historynka. One chyba nie są związane z Anią, więc dlatego je połączyłam ze sobą razem. Mają przepiękne okładki. Jak widać, jeszcze nie zdążyłam ich nawet odpakować i nie chcę na razie tego robić, bo te jedwabne okładki są przepiękne i nie chciałabym ich zniszczyć. Tym bardziej mając w domu dwójkę dzieci, wiemy, jak czasami przypadkiem coś się zniszczy.
Będę te książki czytać następne. Postanowiłam, że w tym roku mój taki TBR letni będzie bardzo przyjemny, taki delikatny. W zeszłym roku były to głównie książki ciężkie, historyczne, więc w tym roku stawiam na lekkie i przyjemne książki. Następnie znowu Lucy Maud Montgomery, znowu Świat Książki, ale to już są książki, które ja kupiłam sama. I to jest początkowa, jakby pierwsze trzy tomy serii o Ani, czyli Ania, jedyna moja odpakowana, bo chciałam po prostu poszmyrać. Ania z Zielonego Wzgórza, Ania na Uniwersytecie i Ania z Avonlea. Ja wiem, że jest nowe tłumaczenie, które jest bardziej takie dosłowne, ale ja chyba nie zależy mi na tym, żeby czytać odświeżone tłumaczenie jakoś szczególnie. Ja przywykłam do tych starych tłumaczeń i w ogóle zależy mi na samej historii, która jest bardzo ciepła, bardzo przyjemna i już od kilku miesięcy noszę się z zamiarem zrobienia rereada Ani, więc chcę to zrobić w wakacje. Także na pewno będą czytane te trzy tomy. Zobaczymy, jak dalej pójdzie, czy będę miała czas na to, żeby sięgnąć po kolejne tomy z serii, bo musiałabym je też dokupić. A tym bardziej, że na koniec wakacji zaplanowałam sobie raczej ciężką lekturę. I tak na koniec wakacji mam zamiar przeczytać książkę, którą dostałam w zeszłym roku na imieniny od mojego męża. Książkę, którą obiecałam sobie w tym roku wreszcie przeczytać. Książkę, o której słyszałam same dobre rzeczy. Książkę jednego z moich ukochanych autorów. I słuchajcie, cały czas odwlekałam to czytanie w czasie, ale koniec, dosyć tego dobrego. Na koniec wakacji, koniec sierpnia, pewnie początek września, czytam wreszcie Bastion. Tak. Bastion jest rzeczywiście tą powieścią Stephena Kinga, którą bardzo dużo osób poleca i o ile w przypadku innych powieści zazwyczaj te opinie są podzielone, jeśli chodzi o Kinga, to rzeczywiście w przypadku Bastionu większość osób wypowiada się pozytywnie o tej książce, mimo tego, że to jest prawdziwa cegła. Chciałabym więc przeczytać tą cegłę w te wakacje. W zeszłym roku czytałam to i Lśnienie Kinga. W tym roku chcę przeczytać Bastion, tym bardziej jeszcze, że pod koniec wakacji wychodzi też kolejna książka Stephena Kinga. Te ostatnie dwie, które wyszły, zresztą czekają u mnie na regale też na czytanie, więc wiecie, nie wyrabiam się. Ale tak, Bastion to jest to, co bardzo, bardzo chcę przeczytać od dłuższego czasu. Zobaczymy, jak mi pójdzie czytanie w te wakacje, czy wyrobię się ze swoim TBR-em, biorąc pod uwagę fakt, że zaplanowałam sobie, jeśli się uda, że chciałabym do tego dołożyć mniej więcej jeszcze dwie książki w ramach współpracy ze stowarzyszeniem, a być może jeśli czytanie pójdzie mi dobrze, to uda mi się jeszcze wepchnąć tam parę książek, ale nie będę chciała od razu mówić, co to będzie, bo nie wiem, zależne będzie to pewnie od mojego nastroju. <clears throat> Muszę też się przyznać, że ostatnio mam pewien problem z wgryzaniem się w książki, to znaczy jeśli przeczytam jakąś książkę bardzo szybko, czyli nie delektuję się nią, można powiedzieć, dłuższy czas, tylko ona mnie wciągnie, ja ją przeczytam w jeden dzień, to mam problem z tym, żeby zebrać się w sobie i czytać następną książkę, bo czuję taki przesyt tym czytaniem. A nie chciałabym, żebym miała, wiecie, jakieś takie sytuacje, że zrażam się do czytania i nie wiem, nie czytam 2-3 tygodnie, bo to jest dla mnie jak oddychanie tak naprawdę. Więc wybieram sobie takie grubsze jakieś książki, takie delikatniejsze, łagodniejsze, żeby móc potem bez problemu wbić się z powrotem w swój rytm czytania przy kolejnej książce. A jeśli jesteście ciekawi mojego stosu hańby, to dajcie znać. Zrobię o tym oddzielny film. A tymczasem widzimy się w kolejnym filmie. Jeśli podobał Wam się ten film, dajcie łapkę w górę, zostawcie komentarz, możecie kliknąć subskrybuj, do czego Was bardzo zachęcam i ten taki dzwoneczek malutki. No i co? Miłych wakacji wszystkim. Pa!